Dzień dobry, jesteśmy w Sądzie Rejonowym w Żywcu. Jest Adam Kania, jest pani Bernadetta, jest tutaj e, mecenas Sławomir Korbela.
Bardzo rzadko.
Sprawa dotyczy, że e, pani Bernadetcie chcą odebrać e, dziecko niepełnosprawne. Będę wnioskował o rejestrację. Zobaczymy, czy się uda. Także czekamy.
Sposoby, żeby uzyskać tą pomoc. No. Patrzcie, patrzcie, jaki ma kodeks. Kodeks Prosini.
Zakończyło się to posiedzenie. Jest w trybie niejawnym. Pani Bernadetta walczy o swoje dziecko. Dużo spraw. Ja myślę, że idzie to w dobrym kierunku. Pani sędzia też jakby chce nam pomóc, ale też powiedziała, bo ja nie mogę mówić, <laughs> ja nie mogę mówić, co się wydarzyło tam, tak? Muszę powiedzieć, że też chce nam pomóc, ale też nie, jakby nie zawaha się przed pewnymi decyzjami. Tak to dzisiaj wyglądało. No, złożyłem wniosek o nagrywanie, ale oczywiście został odrzucony. Byłem jako osoba zaufania publicznego. Dobra, jeszcze tam będziemy dalej sprawy załatwiać. Być może dziś jeszcze gdzieś pojedziemy, zobaczymy. Także tutaj w tym sądzie byliśmy.